Mhm.
Skończyłam studia i tak dalej.
Ale już, jak to się mówi, iskra poszła.
I pisaliśmy. On mi się w ogóle nie podobał, później został moim mężem. No.
Ale w ogóle się pani nie podoba na początku.
Najpierw mi się nie podobał, później...
To jak pani z nim spała, jak on się pani nie podoba?
Nie, ja pisałam najpierw 3 lata. Dojrzałam, ja miałam 16 lat.
A.
Dojrzałam.
W sensie, no śpij cholera koło kogoś, kto mi się nie podoba.
<laughs> I przyjechałam tutaj na żarty. I tak się zażartowałam. Mój mąż już 11 lat leży na cmentarzu, a ja jeszcze dalej żartuję.
Aha. <laughs> Jestem tu i chyba tu pani pozostanie.
Czekajcie, moje papierosy gdzieś tu zostawiłam.
A pani
Czy...
Tutaj pani.
pali?
Proszę się częstować.
Tak, palę jak...
Pani mi przypomina tą Kożuchowską, tą aktorkę naszą.
Ja palę od 10, miałam 10 lat, jak zaczęłam palić.
Taka też energiczna kobieta.
10 lat.
Tak?
No, ale, nie, ale mama jak mnie nie szkoda, że mamy...
Co?
Panowie coś tutaj otworzyć, czy nie, bo ja
I dla mnie tylko winko, dziękuję.
nie mam nic. Nie. Drugim razem was zaproszę.
Ale nam jest bardzo przyjemnie.
Ale
Dla mnie tak.
Nie trzeba.
żeście mi zrobili niespodziankę, chłopaki, coś
To tak miało być.
Ale musi pani upiec jakiś polski placek taki, żeby oni zjedli.
wspaniałego. Ja polskich nie umiem, nic po polsku nie umiem. Ja nie gotowałam do 21 lat, miałam, jeździłam po świecie zespołem jeździłam od małego, 14 lat.
Nic? A właśnie, jaka to jest kuchnia, tak jak pani gotuje?
Byłam prywatnym uczniem, tak dalej, WSK Mielec, to utrzymywało nas. Zespół był wspaniały, to WSK Mielec, chyba pan wie, że samoloty tam robili, wojskowy, zespół był wojskowy, półprofesjonalny i tam tańczyłam od 14 roku życia.
Tak, oczywiście. A nie wiem, czy tam coś jeszcze jest tych lotniczych w tych sprawach. Mhm.
Także nie miałam czasu gotować, byliśmy cały czas na turneta. Później uczenie, jak się wrócę, mam egzaminy, muszę sam skrypty nam dawali, sami w samolotach, w pociągach, w autobusach żeśmy się uczyli sami. I nie miałam czasu na gotowanie, nawet mama mi przygotowywała torby, wszystko i spisek, co tam jest w środku. Nie było czasu.
No ale ten mąż Bułgar był zadowolony z pani gotowania, jak byliście w małżeństwie?
Ja tam wymyślałam i mówię, to tak jest po polsku, ale oni byli nigdy w Polsce, teściowa nie była w Polsce.
A. A, no tak. <laughs>
A, dobre, dobre.
Ja mówię, tak jest po polsku, tak się gotuje,
To dobre,
Co ci nie smakuje?
ale im
Przecież to jest polska
tak.
smakowało i
kuchnia, tak?
<laughs> Tak.
kombinowałam. A później się nauczyłam, wszystko po bułgarsku się nauczyłam.
Jakoś tak smaku nie ma. A może kowida masz, kochanie?
Gołąbek z ogórków, wiesz.
A gołąbka ja nigdy w życiu nie zjem gołąbków, ale tutaj się nauczyłam po bułgarsku wszystko.
Mhm.
Piti, miti.
A czemu ma pani uprzedzenie do gołąbków?
Nie wiem dlaczego. Przed 2 laty
Może pani nie jadła dobrych gołąbków?
Ale pani Małgosia jest
mama robiła wspaniałe.
No to dlatego.
samograj, wiesz.
Nigdy tego nie ruszałam, co jest zawinięte. Na przykład pełnienie papryki w środku.
Mhm.
Coś zawinięte, nie wiem dlaczego. To jest uprzedzenie.
No.
I przed 2 laty byłam u koleżanki. I moja koleżanka zebrała całą rodzinę tam w Mielcu. Mam bardzo dużo przyjaciół i codziennie w dwóch, trzech domach jestem, bo jestem gaduła i mimo wszystko, że tyle lat już nie jestem z nimi, co roku się spotykamy i oni tutaj do mnie przyjeżdżali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj żeśmy ogniska palili, było super. I moja koleżanka zrobiła takie duże gołąbki. A dwóch synów ma, synowe i dzieci. I zaprosiła całą rodzinę, bo ja przyjechałam, bo oni mnie mają, od małego mnie znają.
Mhm.
Zrobiła taki wielki gar gołąbków.
No,
Małgocha, jej mąż zrobił żurek. Żurka też nigdy w życiu nie jadłam, nie lubiałam.
lubią.
A on zrobił swój żurek, jakiś tam domowy i pierwszy raz jadłam, strasznie mi smakował.
Mhm. Mhm.
A ona taka zadowolona, że mi zrobiła gołąbki. Wkłada mi tego gołąbka, ja jak widzę to mało. Nie mogę.
No. Co to jest?
Cała rodzina siedzi, patrzą na mnie, zaczynają jeść tego gołąbka i ona mówi, ja mówię, Krysia, tego nie ruszę. A mama go chociaż zjedź wewnątrz, ten farsz, nie? Nie ruszę. Wiecie, nie mogę sobie wybaczyć, nie zjadłam.
Myślę, że jakby pani spróbowała, to by pani zjadła.
Nie, nie mogę spróbować, nie wiem dlaczego.
Przecież to jest nasze polskie sushi.
A jej synowie mówią, uha, Margarita, będziemy mieli więcej.
To trzeba.
<laughs> I tą sytuację taką przykrą obrócili na śmiech, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Było wspaniale, no tego gołąbka i później cały czas jej przepraszam, Krysiu, jadę, nie?
Mhm.
Mówię, Krysia, jadę do Polski. To ci zrobię gołąbki. Ja mówię, dobra, Krysiu, to rób, ale ja tego jeść nie będę.
<laughs> Rozumiem. Hasło klątwa, nie dotykamy tego tematu od tej pory.
Nie, wiecie co, może ja nie wiem, jakieś uprzedzenie. Nigdy w życiu nie jadłam gołąbka. Jak to widzę, moja mama robiła fantastyczne.
Pani Małgosiu, umówmy się na jakiś gryps.
Tato,
Czyli będzie się Pani nas chciała pozbyć, bo przyjdzie czas na to, żebyśmy już sobie poszli, to proszę nam zaproponować gołąbki.
<laughs> Pora na gołąbki.
O, właśnie, tak jak...
robię.
I tak.
Dla zięcia, mam zięcia, miałam pierwszego zięcia od Rusek.
Aha, aha,
Robiłam gołąbki, mój mąż zrobił domowe te kwaśną kapustę, nie?
aha, aha.
Takie cieniutkie, wielkie, pięknie. Zrobiłam takie też duże gołąbki, nie próbując. I on to je, ale u nas się robi z kwaśnej kapusty, nie jak w Polsce ze świeżej.
Mhm, mhm, mhm.
I on to jej mówi, babo, tutaj znaczy babo, to znaczy teściowa, nie?
Tak, tak, tak.
Babo, ty próbowałaś te gołąbki? Ja mówię, nie, to jest nieprawda. One są fantastyczne, mówię, perfektne. Mówię, kurde, mówię, będziecie jeść, pytam mojego męża, był jeszcze żywy, i Monikę, moją córkę, będziecie jeść?
Aha.
A on mówi, już nie, no to wszystko dla mnie, żebyś nikomu więcej nie dawał, jeszcze 6 zostało.
Mhm.
Ale naprawdę robiłam po prostu tak po pamięci, jak to mama robiła, nie?
Aha.
Jak widziałam, jak to się robi.
Mhm.
Moja Monika też świetnie gotuje. Jednego mam czarnego, drugiego mam białego. Mój syn jest śniady, taki śniadowaty.
Aha. Aha.
No widziałeś go, nie?
No tak, tak, no wczoraj byliśmy na łączach.
Nietko, a Monika jest biała, blondyna, nie możesz powiedzieć w ogóle, nie ma nic bułgarskiego,
Mhm. Mhm.
To może
no
Aha.
ją widziałem.
charakter ma bułgarski.
A gdzie ona mieszka?
Aha.
A Nietko jest ciemny, a charakter ma polski, od
A, to nie. To myślałem, że może ta, co z
Aha.
małego.
Mercedesa wysiadła.
Cudowny człowiek. Cudowny człowiek, tak, naprawdę.
Tak, naprawdę. Byliśmy teraz w Warnie, on z firmy, jakąś tutaj mają organizację międzynarodową, to on ma biuro reklamowe.
Aha.
I tutaj Rumunia, tutaj Zachód i tak dalej, oni się tam jakoś zorganizowali, ci co mają te biura, on zna 5 języków, także nie ma problemów.
Mhm. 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 Mhm.
I firma mu zafundowała, żeby Rosjanie tutaj nakupowali strasznie dużo hotelów, mieszkań i tak dalej.
Mhm.
Teraz sprzedają, bo to jest, nie ma turystów, nie, i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
I chcą sprzedawać. I Nietko miał im robić zdjęcia takie reklamowe na te hotele, na te pokoje, na te domy.
Aha.
I od firmy tej międzynarodowej zafundowali mu jeden miesiąc bezpłatny hotel w Warnie. Nie hotel, tak, mieszkanie takie prywatne, służbowe, wspaniale.
Aha. Aha.
I ja też byłam tam 5 dni z nim. I porobił, co porobił, no ja tak wspaniale, no było tam super. Co roku jestem w Warnie.
Aha. Mhm.
Ja Warna dla mnie jest jak Warszawa.
A powie pani, a to syn jest z tego małżeństwa z tym Bułgarem.
Tak, ja tylko jednego mam, bo <laughs> męża, tak.
Dobrze. Aha, dobrze. To z jakim cudem on się znalazł w Warszawie?
On od małego najpierw mówiłam do niego tylko po polsku. Później poszedł do przedszkola nawet po polsku, bo bułgarsku nie rozumiał. I mówi tak, mamo, ciężarówka, kamion pojechała ze mną. W taki sposób.
Gdzie pojechała?
Ciężarówka, kamion po bułgarsku. Pojechała, zaminęła. Mówił w dwóch językach
Dwoma językami jednocześnie.
Aha.
jednocześnie. I później tylko po polsku z nim rozmawiam. Ja z nim prawie po bułgarsku nie mówię, a z
No i tak po polsku, angielsku gadałem też.
Mhm.
córką tylko po bułgarsku. Bo ona nie chciała się uczyć. Dopiero miała 10 lat, jak zaczęła ze mną mówić po polsku w tajemnicy. A syn tutaj skończył weterynarny, obydwoje skończyli tutaj w Łowicz jest weterynarną technikum.
Mhm. Mhm.
I są felczery, Monika i on.
Mhm.
A on później pojechał do Łodzi jako student, miał być na medycynie.
Mhm.
I z medycyny poszedł na informatykę.
Mhm.
I tam został w Warszawie. On tutaj w ogóle mówi tylko, jak chyba wyjdę na emeryturę, to przyjadę tutaj. A Bułgaria go nie ciągnie. On ma inne myślenie.
Ale wiedzę ma nieprawdopodobną i kontakty ma też wspaniałe, bo
Wspaniałą, tak, tak. Tak, nie, nie, nie. Wspaniały, wspaniały.
wiem, że na pewno się spotkamy w przyszłym roku w lipcu, bo planuję tutaj przyjazd.
A on może i przyjedzie, on tak myśli, a może służbowo Rumunia mu daje jakieś zadania w Bułgarii i tak z bułgarską firmą tutaj też pracuje, w tej organizacji międzynarodowej, co ja mówię, Bułgaria też mu daje zadania, tylko on w domu pracuje, a może będzie miał perspektywę gdzieś w marcu przyjechać do Bułgarii znowuż na tydzień, na dwa.
Mhm, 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 mhm.
To się spotykamy.
No tak.
Nie, naprawdę, na pewno będziesz oczarowany.
Zapowiadał. No, ja już jestem oczarowany, tak jak mówię, spędzi.
A córka jest całkiem inna. Całkiem inny charakter, no też jest bardzo mądra.
Mhm,
Wspaniale się uczyła, ona piątki nie miała, tylko szóstki. W Płowdiwie była studentką, ale zrezygnowała i teraz z drugim mężem jest,
mhm, mhm.
I ona mieszka w bloku, czy...
ale nie, nie, też to jest wioska, się nazywa Brysnica, do Syjewa Dubka, jako znasz. Syjewa Dubka ima takav Bałkana ima такава едно нещо как пещера.
Aha. Aha.
I tu се казва Сиева дувка, прекрасно сталактиди и tak dalej. Jest pięknie tam.
To jest za Trojanem jeszcze w kierunku na Lukoil?
Nie, znasz Jabłonica, znasz kam Sofia, jak отиваш, Jabłonica.
Znaczy na Lukowit? <clears throat> Jabłonica, wiem, wiem, wiem.
Значи, no Jabłonica na 30 km малко така по...
Mhm.
To jest село.
Mhm.
Tam se Pomacy, Turcy i малко Българи.
Mhm. Mhm. Mhm.
No to i od tam nowiят ми зет.
Mhm. Mhm.
I ta tam, kako chciałam coś mówić.